Hej, Jack.
O, cześć Tom. Nareszcie cię dorwałem. Wiesz co, 2 tygodnie na misji, mówię ci, kompletna masakra. Ale chciałem ci bardzo podziękować za to, że zgodziłeś się zaopiekować wszystkim pod moją nieobecność.
Nie ma sprawy. A kiedy wracasz?
No w zasadzie jestem spakowany, za chwilę wsiadam w samochód i myślę, że jutro będę na miejscu. Ale wiesz co, powiedz mi lepiej, co tam w domu, jak tam kot?
Zdechł.
Że co? Jak to? Jak to zdechł? Tom, przecież mogłeś mi to powiedzieć zupełnie inaczej. Tak jak ty potrafisz, no. Na przykład pierwszego dnia, że wszedł na drzewo i nie chciał zejść. Następnego dnia, że spadł z tego drzewa i połamał się kompletnie i trafił do kliniki. No i dzisiaj byś mi powiedział, że mimo wysiłków lekarzy, no, odszedł, no. A ty takie rzeczy.
No może rzeczywiście. Mogło być bardziej delikatnie.
No dobra. Nic, stało się. Dobra. Powiedz mi lepiej, jak tam moja mamusia?
No wiesz. Mama siedzi na drzewie i nie chce zejść.
Kochanie, za 2 godziny będę w domu.
A jak tam łowy?
Przez miesiąc nie będziemy musieli kupować mięsa.
A co upolowałeś? Jelenia?
Nie.
Dzika?
Przepiłem całą pensję. Wiesz co, Tom? Te kobiety to są jakieś dziwne.
Jakiś rozkojarzony widzę jesteś. Co się stało?
No na przykład jak wracam do domu i mam ochotę na seks, to zawsze żonę głowa boli.
A wiesz, to jest podobno dosyć powszechny przypadek.
Mówisz? A ktoś znalazł na to sposób?
Słyszałem, że w jednej wiosce wszystkie mężatki ciągle bolała głowa. I wiesz co? W pewnym momencie przeprowadziła się tam była Miss Polonia. I wyobraź sobie, że nagle wszystkim żonom te bóle przeszły.
Cześć, kochanie.
Wychodzę na spotkanie z koleżankami i nie mam co na siebie włożyć.
Ale masz przecież tyle ubrań.
Faceci, wy w ogóle nie rozumiecie, co to znaczy trudny wybór.
Ta. Jasne.
No dzięki, dzięki, fajnie. Pa. Słuchajcie, mam zielone światło od żony, jedziemy na polowanie.
No brawo!
Będzie się działo.
5 rano, bierzemy psa, strzelby i skrzyneczkę piwa.
Dobra. Dobre.
Żeby nam się lepiej polowało, weźmy sobie dwie skrzyneczki piwa.
O!
No nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Czemu?
Ostatnio jak wzięliśmy dwie skrzynki piwa, to postrzeliliśmy psa.
No to psa nie weźmiemy, nie?
Rzeczywiście szkoda burka.
Nie weźmiemy psa i tyle.
Okej, nowy plan. Psa nie bierzemy.
Dobra.
Wyjazd 5 rano. Bierzemy strzelby i dwie skrzynki piwa, tak?
A może jednak trzy?
O, dobra koncepcja.
Ale nie wiem, czy pamiętacie, ale jak ostatnio wzięliśmy 3 skrzynki piwa, to sam siebie w nogę postrzeliłeś.
Ale daj spokój, to było dawno. Wszyscy o tym zapomnieli już. Tylko nie ty.
No to słuchajcie, nie bierzmy broni.
O, słuszna koncepcja.
No okej, czyli plan byłby taki. Wyjazd o 5 rano, nie bierzemy psa, nie bierzemy broni, 3 skrzynki piwa, tak?
Słuchajcie, mam propozycję. A może jednak weźmiemy cztery?
O, to mi się podoba.
Ktoś się pojawi? Nowy?
Ale jak wzięliśmy ostatnio 4 skrzynki piwa, no to Jerry jak wysiadał z samochodu, to sobie rękę złamał.
No.
U, pamiętam.
Pamiętasz?
2 miesiące rehabilitacji.
To nie wiem, nie wiem.
Tak to my wyjdziemy.
Słuchajcie, ale przecież nie musimy wychodzić z samochodu.
No właśnie.
No w sumie.
No dobrze.
Dobra, podsumujmy.
Dobra.
Wyjazd o 5 rano, nie bierzemy psa, nie bierzemy strzelb, 4 skrzynki piwa i nie wysiadamy z samochodu.
Dokładnie.